Co będzie jadł przeciętny mieszkaniec Ziemi w roku dwa tysiące pięćdziesiątym? Ciężko powiedzieć. Póki co oczy naukowców skierowane są w kierunku diet roślinnych. Z uwagi na dwa względy. Przede wszystkim diety roślinne będą dawać nam duże korzyści pod kątem zdrowotnym. Mniej będziemy chorować na otyłość, choroby układu krążenia czy cukrzycę typu drugiego, ale też na przykład nowotwory. Z drugiej jednak strony są one korzystne w kontekście środowiskowym, zarówno pod kątem emisji gazów cieplarnianych, czyli globalnego ocieplenia, jak i innych zmian klimatu. Niektórzy mówią dużo o mięsie in vitro, czyli mięsie produkowanym bez cierpienia zwierząt, bez tak dużej emisji gazów cieplarnianych, które jest po prostu hodowane na próbce z włókien, można powiedzieć, od krowy, świni czy innego zwierzęcia. Jest to temat póki co mocno prężnie rozwijający się, ale nie do końca zbadany. Prawdopodobnie takie mięso będzie bezpieczne, może nawet trochę zdrowsze. Póki co największym wyzwaniem jest smak. Jeżeli naukowcom u-, post-, uda się odwzorować taki smak mięsa, jaki znamy z tej konwencjonalnej hodowli, to będzie można krzyknąć eureka, bo prawdopodobnie takie mięso będzie powoli wypierać te bardziej emisyjne dla świata, y, standardowe mięso. Inną taką ciekawą sprawą jest spożycie owadów. Y, no o ile owady są też mniej emisyjne, mogą być tak samo zdrowe lub nawet troszkę zdrowsze niż mięso, y, no to w naszej kulturze jest to temat tak niespotykany, budzi to dla nas tak skrajne emocje, że wielu Europejczyków deklaruje, że prawdopodobnie nie spróbuje i nie będzie diety opierać po prostu na owadach. Tę część diety chcą oni zostawić Azjatom czy też mieszkańcom Afryki, gdzie stale konsumuje się duże ilości owadów. Reasumując, można podsumować to w ten sposób. Jedzmy nie za dużo i głównie rośliny. Prawdopodobnie w tym kierunku będziemy dążyć.